Now look what I do.
Patrzcie, co robi.
I put the, the D-ring on him. It's very, yes, very big one.
Karabinczyk duży.
From here, always, from here, like this.
W ten sposób. Zawsze tak. Zawsze tak.
Okay? Then,
Następnie
I put the safety pin.
zaczy-, za-, najpierw y, linę bezpieczeństwa.
First, the safety. Put it here. Okay?
Dobra?
Then,
Następnie
he doing his own.
on robi sam.
One second, excuse me. Yes. Not till the end. Yes. Now, look what I do.
Teraz patrzcie, co będę robił.
I take this line and do here, and put it here,
Biorę linę, robię tak i tak zakładam.
and close.
I zamykam.
Not till the end. Now I say to my friend, are you ready?
I pytam się go, jesteś gotów? Gotów. Jest.
Very slowly. You come to here, very slowly, put your hand here.
Bardzo powoli.
Be careful, be careful from this.
Oprzeć się, uwaga.
Don't put your hand here and go down like this, because then, hey, my friend,
Uwaga. Nie kładźcie tu ręki i złazić.
No.
be careful not to put your hand here.
Uwaga. Żeby nie położyć tu ręki, bo wam ją lina przyci-, przyciśnie.
And the, the eight figure will be on your hand when you do like this.
Albo ósemka wam przyciśnie.
I don't want this.
Nie chcę, żeby tak było.
Very slowly, go down, go down.
Bardzo powoli.
Yes.
Zejdź.
Use, use the hand. Use the hand. Very slowly, very slowly, one second.
Bardzo powoli. Powoli.
Take your hand a little bit here.
Nie zasłania.
Yes. Now rappel, a little bit.
Teraz się spuszczaj.
Okay, now stop it. Stop, stop, stop.
Zatrzymałem się.
My friend, look at him. Come here, all of you.
Popatrzcie na niego.
What I want, what I want to do
Chciałbym,
is to have his confidence.
żeby on nabrał zaufania do tego. Pewności siebie.
The hand that he is rappelling have to be behind his back.
Ręka, na którą się, na której się...
No, no, don't, don't, don't do nothing. Yes, like this, exactly, exactly.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Blokuj prawą rękę.
Careful.
Uważaj, weź, wyciągnij tą rękę
You can leave this hand. You can leave
Nie, nie spadnę.
stamtąd.
it.
Aha.
Puść się.
No, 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 no.
Nie, nie trzymaj.
Prawą, prawą puść! Prawą rękę puść!
Prawą ręką masz trzymać, prawą ręką masz trzymać.
My friend, hey. Put this hand behind your back.
Masz tą rękę za plecami trzymać, prawą.
The other hand leave.
Prawa, lewa ręka jest wolna.
Go down very slowly.
I spuszczaj się bardzo powoli.
Nogi szeroko. Zbyszek, nogi szeroko.
You don't have to grab the rope to, to tie.
Nie, nie, nie musisz bardzo mocno ściskać linki.
Just put it behind your back.
Po prostu schowaj ją za plecy.
Powiedz mu, żeby nogi szeroko.
Tak.
Go down.
Schodź.
Okay.
Dobrze.
Dobra, Rysiu, dziękuję.
Pas, załóżmy.
Okay, this afternoon we're going to work on making a window entry.
Będziemy wchodzić przez okno.
And what I've, what I've set up in here is a procedure we use
Robimy coś takiego, jak tu widzicie, które pozwala nam, żeby zawiesić się wyżej, wyżej niż, niż okno.
that enables us to put our anchor point higher than our exit point. Anytime you can get a higher anchor point, it make, makes your exit much quieter.
Jeżeli można się tylko zawiesić wyżej, to wtedy wasze wyjście jest cichsze i szybsze.
Okay, so just to very quickly do this today, I just put two ladders down.
Więc tylko dwie drabiny żeśmy złożyli.
And you can see it's very tight.
Jak widzicie, jest to dosyć sztywne.
And you can see that it'll hold you.
I utrzyma was.
All we would like to do is have always have one person
Wszystko. Zawsze ktoś musi, musi być po obu stronach drabiny.
on each side of the ladder. In case somebody starts swinging real bad, I don't want to knock the ladder.
Bo ktoś się zacznie, zacznie kołysać i może przewrócić drabinę.
Okay, it would be nice to have had um, some nails, but we don't need them.
Dobrze by było to przybić, ale nie mamy niczego, więc...
We should be okay. You go and you're out of the window. You don't have to stand up.
No jak ładnie zrobił?
Okay?
Chodzi o to, że, że tak jak to Bill zrobił, to wtedy wy, wy, wystawiając nogi za okno, nie musicie stawać w oknie.
Here, here. You're free. You're free to move. Now when you want to get it undone, one. Now watch.
Jedna pojedynka, patrzcie.
Bring it here.
Patrzcie.
Very easy.
Bardzo delikatnie. Bardzo delikatnie, bez problemu.
No problem.
W tym wieku?
Nie, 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 nie przed tego. Nie, nie, bo wstanie później będzie
You support.
I przejdź tu do rury, złap ją z ręką.
Lewo. To nie taka prosta sprawa jak się wydaje.
Pięknie, tak.
Bo to jest za małe jeszcze wahadło, za nisko to jest, żeby zrobić
It's real hard on the rope, sliding back and forth. It's real hard on the rope.
Uh, one second, I don't hear.
It's very hard on this rope up here going back and forth.
Musisz bardzo mocno się odbić.
This bars and everything is cutting the rope.
Po rurze się trze za bardzo.
Okay, so look what you do. You stand here, stand here.
Stoisz tutaj, tak jak, tak jak w tej chwili stoisz.
Yeah, like you are. And then release a little bit Don't do it yet.
Zaczekaj, jeszcze nic nie rób, na razie słuchaj.
Release a little bit, jump a little bit,
Popuścisz się trochę, odepniesz się, od, odepniesz się od miejsca, w którym teraz masz nogi.
bring your legs to here, shoot into the room,
Następnie zatrzymasz się tutaj, kładąc nogi tutaj, na parapecie.
and go back, and go back to the ground.
Nogi z, na parapet.
Wy, tak, oddasz strzały do pokoju i następnie spuścisz się z powrotem i wylądujesz na ziemi. Rozumiesz?
Now, now, stop, stop.
Zaczekaj, zaczekaj, zatrzymaj się.
On to ma zrobić z odbiciem.
Release this hand.
Puść tą
Ma jak się odbić,
Release, release, release.
rękę.
bo, bo ma nogi wyprostowane.
This hand, yes, exactly like this.
Ta ręka musi pozostać w tej pozycji dokładnie.
Notice? And no, no, you are very strong with the hand. You are, you are very strong with the hand.
Ty masz bardzo mocną rękę.
Release, release pressure, release pressure.
Musisz, musisz troszeczkę rozluźnić rękę.
Release, release pressure.
Za bardzo masz napiętą rękę.
Uduś go.
Release, release pressure. Don't worry, don't worry.
Za bardzo masz napiętą rękę.
Release pressure, release pressure.
Nic się nie martw.
You don't go to fall.
Po prostu rozluźnij rękę.
Release pressure. Now, jump,
Teraz odbij się.
jump, and your leg
Tak.
Postaw nogi na dół!
On się za nisko opuścił, no.
I twoje nogi muszą na...
No.
Tak, muszą się oprzeć na parapecie. I wtedy oddajesz strzały.
now, now jump and go away.
I teraz się odepchniesz znowu i popuścisz, żeby wylądować.
A gdzie jest ta, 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 ta? No to.
Yeah.
Dobrze.
Okay, very good. Now, if you put intention,
Bardzo dobrze.
Do góry podchodzimy.
you don't bring the hand to the friction device.
Pamiętajcie, że nie przesuwacie w momencie popuszczania, nie przesuwacie ręki do przodu w kierunku karabinka.
Everything was here. Everything was here.
Wszystko robicie z tyłu tutaj.
Now, what I suggest,
Co bym wam sugerował, to
this is very good,
rękawica taka jest bardzo dobra w tym celu.
but you don't, you don't feel the, the rope.
Jakkolwiek nie macie dobrego uczucia, nie macie dobrego czucia w ręce.
So you do like this.
Dlatego też zaciskacie rękę bardzo.
Niech zobaczy jego muły.
And it's not good. You put too much uh, power on the rope, which you don't need.
I wtedy oczywiście zaciskacie za bardzo e, linkę w ręku.
You don't need, you just hold it like this.
I wtedy nie wiecie. E, po prostu, well, are you saying that they may don't need to use the gloves?
If they want to, but uh, you, you must realize the advantage and the disadvantage.